Miłosierdzie dla bliźniego, czyli dla kogo? Miłosierdzie dla bliźniego, czyli dla kogo? Tak chciałbym zatytułować dzisiejsze słowo. Wiemy, że nasz Bóg, jedynie istniejący, jedynie prawdziwy Bóg, jest Ojcem nieskończenie miłosiernym. Jego miłosierdzie jest bezwarunkowe i nie ma względu na osobę. Takiego Boga objawia nam Jego Syn, a nasz Pan, Jezus Chrystus. Jezus w pewnym momencie do swoich uczniów, a zatem i do nas powie: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. O nieskończonym miłosierdziu Boga, nie mającym względu na osobę, jest dzisiejsza liturgia słowa. Oto mamy Niniwitów, Niniwa, potężne miasto w starożytnej Mezopotamii, obecne terytorium Iraku. Niniwa, stolica Asyrii w VII wieku przed Chrystusem i wróg numer 1 Izraela. Wielka nieprawość w Niniwie, w pogańskim mieście. Zostało tutaj użyte słowo hebrajskie Hamas. Trochę nam się kojarzy z Hamem, prawda? Hamas. Hamas jest określeniem gwałtu, krzywdy zadawanej drugim. Taka jest Niniwa. Tacy ludzie tworzą i mieszkają w Niniwie, tworzą tę społeczność. Gwałtownicy, którzy zadają ból innym, sobie nawzajem, ale też zadają ból i niszczą inne nacje. Między innymi Izrael został zaatakowany przez Asyrię, przez Niniwitów w VIII wieku przed Chrystusem. Został zniszczony, część ludności izraelskiej została wzięta do niewoli, deportowana do Asyrii. Asyryjczycy osiedlili się w Izraelu. Więc wróg numer 1. Przed chwilą usłyszeliśmy, że Niniwa jest miastem wielkim, czy bardzo wielkim. Nie chodzi li tylko o potęgę materialną, czy topograficzną, terytorialną Niniwy, bo gdy sięgniemy do tekstu oryginalnego, to zobaczymy, że jest tam użyte hebrajskie sformułowanie Igdolach Lelohim, które oznacza miasto wielkie dla Boga, drogie Bogu miasto. Takie miasto, pełne gwałtowników, zadających sobie nawzajem ból i innym nacjom, jest drogie Bogu. I takie miasto, takich ludzi Bóg chce ratować i chce okazać im miłosierdzie. Znajduje narzędzie słabe, które też będzie uczył miłosierdzia, uczył tego, kim on jest. A tym narzędziem jest Jonasz. Kim jesteś, Jonaszu, i skąd pochodzisz? Jestem Hebrajczykiem. Jestem członkiem narodu wybranego. Ale ja nie chcę iść upominać Niniwitów, bo ja nie chcę, żebyś Ty, Boże, okazał im miłosierdzie. Ja nie mam zgody na takiego Boga, który chce okazać miłosierdzie tym, którzy zadali ból moim rodakom, mojej ojczyźnie w historii, którzy tyle krzywdy wyrządzili i pomordowali tyle osób. Ja mam niezgodę na takiego Boga, który ma dla wszystkich miłosierdzie. Ucieka jak najdalej się da. Jonasz od takiego Boga. Słyszeliśmy tą ucieczkę. Ucieka, wsiada w Jafie do Tarszisz i znowu sięgamy do tekstu oryginalnego. Tarszisz oznacza z hebrajskiego morze, morski, jakieś odległe tereny, a geograficznie to jest położone miasto na terenie dzisiejszej Hiszpanii, południowo-zachodnia część Hiszpanii. Ale dla ówczesnych Tarszisz, dla Izraelitów to było miasto poza zasięgiem Boga. Czyli możemy tłumaczyć najdalej, jak się tylko da. Ja nie chcę mieć nic wspólnego z tym. Ja nie będę, Boże, upominał, a wiemy, że upomnienie jest uczynkiem miłosierdzia względem duszy. I wiele zła eskaluje, rozwija się dlatego, że my milczymy, bo nie chcemy się narazić, albo milczymy, bo mamy brzydko, rzecz ujmując, gdzieś kogoś, kogo nie kochamy, że on się potępia, że on idzie drogą grzechu. Lepiej go obmówić za plecami, niż go upomnieć. Nie będę się narażać, bo stracę może w jego oczach. A właściwie nie zależy mi na tym, żeby on się nawrócił, a nawet fajnie, że on jest nienawrócony, bo ja, porównując się do niego, czuję się lepszy. To nie jest serce według serca miłosiernego Jezusa. To jest złamanie słów Ewangelii naszego Pana. Bądźcie miłosierni, jak miłosierny jest wasz Ojciec. Ucieka jak się najdalej da Jonasz do Tarszisz. Tam mnie Bóg nie dogoni.
Nawet ucieka w głąb statku. Ukrywa się, nawet woli umrzeć. Wyrzućcie mnie za burtę, bo to przeze mnie wzburzone morze i przeze mnie ten statek może zatonąć za chwilę. A Bóg, który jest Ojcem miłosiernym, posługuje się prawami natury, bo tak jak powie, wyznając swą wiarę, sławą bo sławą Jonasz wobec pogan, jego towarzyszy na statku, mój Bóg jest Panem morza i lądu, wszystkiego, jest Bogiem wszechmocnym. Posługuje się prawami natury, wywołując tą burzę, zagrożenie życia wszystkich tych, którzy są na statku i posługując się poganami. Że ci poganie najpierw modlą się do swoich bożków w obliczu zagrożenia życia, a potem modlą się do Pana, do Boga się modlą. Nieskończone miłosierdzie, które chce uratować Niniwitów, które chce skruszyć twardy kark Jonasza i okazać jemu miłosierdzie też, no bo ostatecznie nie tonie w morzu, ale w rybie, która zapowiada Chrystusa, znajduje ocalenie, gdzie spędza 3 dni. I posługuje się poganami i prawami natury. Bóg robi wszystko, żeby uratować człowieka. I tych, którzy grzeszą ile wlezie, żeby ich upomnieć, bo miłosierdzie, o którym uczy nas Jezus, zakłada nawrócenie. Bóg jest nieskończenie miłosiernym i jest bezwarunkowo miłosierny, ale ty musisz przyjść i skorzystać z tego miłosierdzia. Dla bliźniego to znaczy dla kogo? Bo tu już wchodzimy w Ewangelię. Dla każdego. Miłosierdzie okazuje dziś Bóg w Jezusie Chrystusie uczonemu w prawie, który dobrze zna credo swojego życia, które objawił Bóg. Miłuj Boga całym sercem, a bliźniego jak swego samego. Tylko w mentalności uczonego w piśmie, w prawie, tego Żyda religijnego, bliźnim był Żyd, członek rodziny, ale nie Samarytanin. Była wrogość pomiędzy z czystej krwi Żydami a Samarytanami, którzy nie mieli czystej krwi, bo oni właśnie kiedyś w historii padli ofiarą Asyryjczyków. I ta ludność się etnicznie przemieszała. Asyryjczycy weszli na teren Izraela, Izraelici zostali deportowani do Asyrii, no i pożenili się między sobą. Byli nieczystej krwi Żydami, Samarytanie, dlatego ci rodowici czystej krwi Izraelici, mieszkańcy Jerozolimy, nie akceptowali ich. Do tego stopnia, że Samarytanie musieli mieć własną świątynię, bo mieli zakaz.
wchodzenia do świątyni w Jerozolimie, na górze Garizim. I wszystko, co Samarytanin używał, wszystkie rzeczy były nieczyste rytualnie, nieczyści. Wykluczyli sobie w swoim mniemaniu z miłości i z miłosierdzia ze swojego serca Samarytan. I Pan poprzez przypowieść, poprzez to opowiadanie, w którym to właśnie Samarytanin, on je mówi do uczonego w piśmie, rozwiązując ten problem miłosierdzie dla kogo, miłość dla kogo i kto jest bliźnim. Pokazuje, że to Samarytanin okazuje miłosierdzie temu człowiekowi, który jest pobity w drodze z Jerozolimy do Jerycha, który się jakoś zapada, patrząc topograficznie. Nie kapłan, nie lewita. Nie chodzi tu o to, żeby uderzać kapłanów i lewitów, bo być może, że kapłan i lewita, którzy wracali z Jerozolimy ze swoich dyżurów kapłańskich, bo każdy kapłan miał dyżur 8 tygodni w świątyni, uznali tego człowieka za martwego, a nie wolno było się dotykać martwych, bo się zaciągało nieczystość rytualną. Nie chcę uderzyć w kapłanów ani lewitów Jezus w tej przepowieści, tylko chcę pokazać, zobacz, Samarytanin jest takim samym człowiekiem jak każdy inny i się zachowuje tak jak ja, bo w tym Samarytaninie jest Jezus tak naprawdę. To jest zapowiedź Jezusa. Uczony w piśmie, który uważasz za Samarytanina, za nieczystego, którym gardzisz i nie chcesz mieć nic wspólnego, okazuje miłosierdzie. Zachowuje się jak Bóg, jak Chrystus. Zatem miłosierdzie dla bliźniego to znaczy dla kogo? Dla każdego. Ale bezwarunkowość miłosierdzia Bożego nie oznacza, że Bóg zmusza do przyjęcia miłosierdzia. Niniwici się nawrócili, weszli w pokutę. To nie pasowało Jonaszowi. Ale można odrzucić miłosierdzie Boże. Fałszywe, niezwiązane w ogóle z objawionym słowem jest nauczanie o miłosierdziu, że Bóg jest miłosierny, a ty możesz grzeszyć ile wlezie. Każdy grzech zrywa relację z Bogiem. Trzeba się nawrócić, przyjść. Po to było upomnienie względem Niniwitów, żeby oni się nawrócili, weszli w pokutę, w post, popiół, nawet zwierzęta tam miały pokutować. Gdyby się nie nawrócili, spotkałaby ich kara Boża. Sprawiedliwość Boża by ich spotkała. Można miłosierdzie odrzucić. Świat troszkę idzie w tym kierunku, że Bóg jest miłosiernym, naiwnym dziadkiem, ty możesz robić, co chcesz, nie spotka cię za to żadna konsekwencja, bo przecież kara Boża jest konsekwencją grzechów człowieka, to znaczy jest zwracaniem się tego człowieka ku demonom, które wyniszczają. Bo tak rozumiemy biblijnie, a zatem prawdziwie karę Bożą. Konsekwencja grzechów. Włożysz gwóźdź do prądu, no to zabije cię, prawda, prąd.
Nie ma pustki duchowej w świecie. Albo jest Bóg, albo demony. Bóg jest nieskończenie miłosierny, bezwarunkowo, tylko trzeba przyjść. To tak jak jest małżeństwo, dlatego relacja z Bogiem była często porównywana przez proroków do relacji małżeńskiej. Jeżeli ja kocham mojego męża, a mój mąż ma gdzieś tę miłość i mną wzgardza, ja mu wybaczam, a on ma gdzieś, prawda? No to nie jest w stanie przyjąć tej miłości. Trzeba chcieć. Warunkiem przyjęcia Bożego miłosierdzia, i wiemy to doskonale, i doświadczamy tego w sakramencie pokuty i pojednania, jest przyjście skrucha, nawrócenie się. Co nie oznacza, że to miłosierdzie jest warunkowe, ono jest bezwarunkowe, tylko trzeba przyjść. Bóg tak szanuje wolność i wybór człowieka. Niniwici mogli się nie nawrócić, mogli nie skorzystać, ale skorzystali. Przyjmiemy za chwilę miłosierne serce Jezusa w Komunii Świętej, aby On ukształtował nasze serca według swojego serca. Bo my naprawdę mamy przewrotne serca, które potrzebują uzdrowienia. I niczym nie różnimy się od Jonasza ani tego uczonego w piśmie, bo i Jonasz był religijny i uczeni w piśmie. Dlatego miłosierdzie tak, dlatego nie. Samarytanin zauważył, głęboko się wzruszył i zadziałał. To jest miłosierdzie. Przeciwdziałał tej biedzie człowieka pobitego. Bierze go do gospody, opatruje rany i tak dalej. Trzy elementy miłosierdzia. Tak mnie uczono na studiach. 3 razy Z. Zauważyć, wzruszyć się, zlitować się, o Z, zlitować się i zadziałać, przeciwdziałać. Ale jest problem z tym zlitowaniem się, wzruszeniem się głębokim, jak wzrusza się Jezus na każdą biedę i na każdego człowieka. To jest miara podobieństwa do Jego serca. Dlatego przyjmujemy Jego serce. Amen.